Dzień dobry panu, redaktor Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Dostał pan dzisiaj nagrodę na Kongresie Energetycznym, może pan się przedstawi?
Jarosław Hasek, PGE Dystrybucja, prezes zarządu.
Panie prezesie, nagroda jest za co?
Szanowny panie redaktorze, nagroda, którą uzyskaliśmy, za co od razu dziękujemy kapitule, bo jest to dla nas ogromne wyróżnienie.
Głośno, głośno.
Jeżeli chodzi o tą nagrodę, przede wszystkim wyróżnienie dla całego zespołu, bo skupiliśmy się ostatnio i w etapach inwestycyjnych, i w naszych wszystkich segmentach inwestycyjnych na projekcie kablowania, czyli chowania linii napowietrznych w ziemi.
Aha.
No jest to ogromna zaleta, bo poprawia jakość tej dystrybuowanej energii i przede wszystkim skupiamy się też w tym zakresie na bezpieczeństwie.
I bezpieczeństwo.
Czy to bezpieczeństwo związane z sytuacją za wschodnią granicą, ale przede wszystkim też unikamy wszelkiego rodzaju sytuacji, które są związane z wiatrołamami, czy na przykład sytuacją pogodową, zimową, ciężkim śniegiem, gdzie te linie są dociążone, przewracają się, są przerywane, no i wtedy nie jesteśmy w stanie realizować naszego podstawowego zadania.
Rozumiem, czyli zrobiliście tak, że teraz te linie napowietrzne idą pod ziemię i taki docelowy jest, żeby to, kiedy cała Polska taka będzie?
Tak. Docelowo chcemy... PGE Dystrybucja swoim obszarem ma prawie 40% powierzchni kraju i na tym terenie chcemy uzyskać efekt 30% linii średniego napięcia schowanych w ziemi.
A. Aha.
Docelowo chcielibyśmy też osiągnąć ten pułap 40%, bo wiemy, że już takie wskaźniki będą na nas nałożone, jeżeli chodzi o prezesa URE. Szanowny panie redaktorze, no obecnie chcemy, jeżeli chodzi, chciałbym to przełożyć na kilometry, to będzie to 11 tysięcy kilometrów linii średniego napięcia, które będziemy chować. W tym roku, tak, pod ziemią, w tym roku docelowo chcemy schować około 2000 kilometrów.
Pod ziemię.
To daje nam inwestycje na poziomie 2023 roku około miliarda złotych tylko i wyłącznie w ten projekt kablowania.
Tak jest. No ja mam pytanie, panie prezesie, a co jeżeli jest awaria? Bo jeżeli jest awaria na powierzchni sieci, no to oni to łatwo tam dojdą i widzą, nie? A pod ziemią, jak się ulikwiduje awarię takiego typu.
Panie redaktorze, z tym też nie ma problemu. Do tego są wykorzystywane pojazdy, laboratoria, które w bardzo łatwy sposób namierzają awarie.
Aha. Miejsce.
Tylko tych awarii po prostu nie ma, one się zdarzają bardzo rzadko, bo te sieci, które są schowane pod ziemią, są praktycznie bezawaryjne.
Pod ziemią. A.
Więc to też trzeba przełożyć na to, że odchodzą nam koszty wtedy utrzymania sieci które dzisiaj musimy za każdym razem planować, jeżeli chodzi o te linie napowietrzne.
Rozumiem. No dziękuję panu i życzymy panu jak najwięcej. Niech pan pokaże może ten swój ten egzemplarz tej nagrody.
Ja jeszcze mógłbym też dodać, że ze względu na to, że chcieliśmy przyspieszyć projekt kablowania sieci napowietrznych, to PGE Dystrybucja jako pierwszy operator w naszym kraju zakupiła maszynę specjalistyczną, która jest wykorzystywana do chowania tego kabla w ziemi metodą płużenia, gdzie efektywność tej maszyny jest tak duża, że jesteśmy w stanie dziennie schować od oczywiście przygotowanego terenu od 5 do 8 kilometrów dziennie można tej linii schować w ziemi.
O! Tak. To szybko idzie.
Tak, i staramy się właśnie wykorzystywać ją do tego, by ten proces postępował coraz szybciej.
Dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No jak widać tutaj na tej konferencji,
Coś tam się myślę, że uda skleić z tego.
na konferencji energetycznej, no tutaj i ministrowie są, i no, organizatorzy, no i też ci, którzy zdobyli nagrody. Jak widać, pan prezes jest dobrej myśli, że kable pójdą pod ziemię. I o to chodzi, żeby tak poszło, bo wtedy bezpieczniej będzie w Polsce z tym prądem. Dziękuję bardzo.